Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na pomeczowej konferencji po meczu pierwszej kolejki drugiej Ligi Grupy Wschodniej Garbarnia Kraków Radomiak Radom, zakończonych zwycięstwem gości 3-0. Witam na konferencji trenera gości pana Janusza Niedźwiedzia oraz trenera gospodarzy pana Roberta Orłowskiego i bardzo proszę o przedstawienie swoich opinii o tym dzisiejszym spotkaniu i bardzo proszę o rozpoczęcie pana trenera gości, pana Janusza Niedźwiedzia.
Witam wszystkich serdecznie. Przyjemnie jest przyjść na konferencję, jeśli jest pierwsza kolejka i wygrywa się 3-0. Natomiast niedawno była konferencja przed meczem i powiedziałem, że czeka nas naprawdę dużo pracy i żeby ludzie dali nam troszkę popracować, cierpliwość. I te zdania, które wtedy padły, dzisiaj chciałbym powtórzyć. Dajcie nam cierpliwie popracować. Wygraliśmy, ale oceniajcie nas dopiero po rundzie. To jest jeden na razie mecz. Fajnie, że zaczęliśmy tak dobrze. Przede wszystkim nie straciliśmy bramki. Zdobyliśmy aż 3, więc wszystko fajnie nam się ułożyło. Natomiast naprawdę czeka nas dużo pracy. Za tydzień przyjedzie bardzo mocna drużyna i będziemy musieli naprawdę bardzo się sprężyć, żeby wygrać spotkanie przed własną publicznością. Co do dzisiejszego meczu, pogoda, która dzisiaj panowała, widać było, że odbiła się piętnem na zawodnikach obu drużyn. To tempo nie było takie, jakbym sobie życzył. Natomiast, no tak jak mówię, zwycięzców się nie sądzi i cieszmy się, ale nie popadajmy od razu w euforię. To jest naprawdę tylko jeden mecz i dopiero po kilkunastu przynajmniej meczach, dopiero wtedy będzie można powiedzieć coś więcej. Dzięki.
Bardzo dziękuję. Pana Roberta Orłowskiego bardzo proszę o swoją opinię.
To znaczy, ja powiem, oceniając ten mecz, to oceniłbym go w dwóch kategoriach. Jeżeli chodzi o taką, że nie głupotę, ale bym powiedział, że niekonsekwentne podejście do pewnych zadań na boisku, to to, co się stało w pierwszej połowie, czyli strata dwóch bramek, które uważam, że nie powinny paść, to Biorąc pod uwagę to, jaką na razie dysponujemy kadrą i to, co zrobiliśmy, to ja bym ten zespół ocenił dzisiaj mimo wszystko pozytywnie, bo dzisiaj zostawiliśmy dużo zdrowia. Uważam, że w przekroju meczu fizycznie byliśmy chyba lepszym zespołem, mimo że ja nie dysponuję taką kadrą jak trener drużyny gości, jeżeli chodzi o jakość i nawet o ilość. Natomiast to, co boli, to to, że mieliśmy sytuacje swoje, nie wykorzystaliśmy ich i zostaliśmy, uważam, srodze ukarani. Natomiast, tak jak tutaj pan trener powiedział, oni wygrali pierwszy mecz, myśmy ten pierwszy mecz przegrali, ale to nie zamyka sprawy i wręcz przeciwnie. My widzimy swoje braki, jeżeli chodzi o samą grę, o jakość tej gry, o wykończenie tej gry. Natomiast uważam, że czas pokaże. Powoli jeszcze jest przed nami 33 spotkania i na pewno będziemy walczyli o to, żeby dać sobie szansę, a kibicom radość, że utrzymamy się w tej nowej drugiej lidze. To tyle, dziękuję.
Bardzo dziękuję i bardzo proszę o pytania.
Do trenera Niedźwiedzia. W pierwszej połowie bardzo skuteczny był pana zespół. Właściwie trzy setki, dwie bramki. Dawno coś panu takiego spotkało?
Końcówka rundy wiosennej. Potrafiliśmy mieć 7 sytuacji i strzelić jedną albo w ogóle, więc może to, co nam wtedy los nie chciał dać, to teraz oddał. Natomiast też mieliśmy później też inne sytuacje, też nie strzeliliśmy, także ta skuteczność dzisiaj była niezła, ale cieszę się też ze skuteczności w obronie, że nie straciliśmy bramki, więc to też jest fajna sprawa, nie tylko dla obrońców czy bramkarza, ale dla całego zespołu. Chciałbym, żeby wiadomo, dzisiaj zaczęliśmy jakąś tam, powiedzmy, jeden mecz to nie jest jeszcze seria, ale chciałbym, żebyśmy nie tracili bramek, a jeśli, tak jak pan mówi, skuteczność nam teraz będzie dopisywała, to daj Boże, żeby te wyniki były dobre dla Radomia.
Pytanie do trenera Orłowskiego. Mówi pan, że akcentował bardzo, mieliśmy sytuację, ich nie wykorzystaliśmy, a jak pan określa, ocenia grę w defensywie, w obronie? Z akcentem na bramkarzu też. Czy ma pan pretensje do niego, o te dwie pierwsze bramki, czy to się nie?
Znaczy, ja powiem tak, no, myślę, że przy pierwszej bramce to przynajmniej na gorąco. Wydaje mi się, że nie stać go było, żeby piąstkował tą piłkę, bo piłka uderzona chyba przez Byszewskiego, jak dobrze kojarzę, nabrała takiej dziwnej rotacji i on ją tylko No albo mówię, z prawej strony to było możliwe.
Przez Białożyta.
No. W każdym bądź razie no, on ją musnął palcami i tutaj bym powiedział, że raczej nie. Natomiast co do drugiej bramki, to ja bym się cofnął do środka boiska, bo tu się zaczęły błędy i myślę, że ostatnim, który mógł pomóc Bąkale, to był Haksija i on tego nie zrobił w ogóle. Natomiast no, Robert skrócił kąt i poszedł tylko do krótkiego rogu, no tego się chyba obawiał. Trudno, nie rozmawiałem z nim, a piłka poszła po długim rogu. Myślę, że zawodnik był w korzystniejszej sytuacji, bo był na wysokości gdzieś chyba 12-10 metra, także on miał większy kąt bramki do skończenia niż bramkarz. No. Ale na pewno można by było tutaj troszkę więcej wymagać, powiedzmy, ja bym powiedział, takiego cwaniactwa w bramce, bo patrząc na vis-a-vis, to nie ma co ukrywać, że bramkarz w drużynie gości no, dużą, dużą robotę wykonał, co nie? I ten wynik na pewno też jest jego zasługą.
A gra jako taka całej drużyny w obronie?
Wie pan, no ja, znaczy generalnie ja oceniam to w taki sposób, no przeciwnik strzelił bramki, bo to były nasze błędy, ale generalnie nawet patrząc z perspektywy już drugiej połowy, gdzie przeciwnik właściwie nie stworzył żadnej sytuacji. Bramka, która padła na 3-0, ja myślę, że to była już kwestia tego, że była to już końcówka meczu. Popełniliśmy błąd, bo pozwoliliśmy zawodnikowi spokojnie prowadzić piłkę, przygotować uderzenie i stało się jak się stało. Natomiast no, ja mówię, no, dysponuję na razie takim materiałem ludzkim i myślę, że biorąc pod uwagę to my nie daliśmy przeciwnikowi szans na stworzenie takich idealnych sytuacji, bo i pierwsza bramka była, uważam, sytuacją przypadkową, druga bramka była wypracowana, ale to też po części brak przewidywania z naszej strony. Tutaj szczególnie jeżeli chodzi o prawą stronę, o prawego obrońcę i prawego środkowego. Także to no błędy no każdemu się zdarzają, co nie? Ale ja bym nie patrzył przez pryzmat tego, że to od razu trzeba robić z tego wielką aferę. Z jednej strony można popełnić błąd, a mimo to przeciwnik tego nie wykorzystuje, a tutaj stało się inaczej. No.
Kiedy tę ławkę będziesz miał dłuższą?
To myślę, że jak się pojawi stolarz i znajdzie trochę drewna, to będzie ławka dłuższa. Trudno, mamy miesiąc czasu. Naprawdę. Wiemy, co nas boli. Cały wic polega na tym, że z tego materiału ludzkiego, z którym myśmy do tej pory rozmawiali, to właściwie większość zawodników poszła do pierwszej ligi i nie byliśmy w stanie po prostu, nawet biorąc, że warunki finansowe były zbliżone, to każdy z tych zawodników widział, że pierwsza liga to jest dla niego szansa na lepszy rozwój sportowy, my to rozumiemy. Ale też zdarzyli nam się zawodnicy tacy, którzy nie chcieli do nas przyjść, dlatego że chcieli dwa razy takie apanarze, a myślę, że strategia klubu jest wyważona i nie rozmawiamy o wirtualnych wartościach, tylko rozmawiamy o wartościach rzeczywistych i takimi byśmy chcieli operować w stosunku do zawodników, żeby klub był rzetelnym partnerem dla zawodnika. Natomiast no, w tej chwili, tak jak mówię, gdzieś cały czas jesteśmy na etapie poszukiwania.
Jeszcze zawodników na określone pozycje, no i tak nie mamy miesiąc czasu. Na pewno może coś już na następną kolejkę uda nam się w jednej formacji znaleźć. Ale to tak jak mówię, to są ciężkie tematy. Nawet tak jak się wypowiedział jeden z trenerów w ocenie rozgrywek drugoligowych, że tu w tej lidze jest najwięcej odpadów piłkarskich. Brzydko mówiąc, znaczy w cudzysłowie odpadów, to są z pierwszej ligi i z ekstraklasy i my po prostu jak nie możemy zaoferować zawodnikowi 7 czy 10 tysięcy złotych, no to musimy po prostu poczekać, aż ten zawodnik będzie zmuszony przyjąć nasze warunki, bo już nie ma możliwości grania w wyższej lidze. Niestety tak bywa. Ale z drugiej strony ja jestem zadowolony z postawy takiego zawodnika jak Kaczor dzisiaj czy Kalicki, którzy weszli. Uważam, że w drugiej połowie, mimo że są to bardzo młodzi zawodnicy, to pokazali, że warto w nich inwestować.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie mamy, to bardzo serdecznie dziękuję. Gratuluję punktów zwycięstwa.
Dziękujemy. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Dzięki, trenerze.